Witajcie w programie Kopiuj Wklej, programie, który udowadnia, że Wikipedia jest mało wiarygodnym źródłem informacji, ale wystarczającym, żeby ukończyć edukację. Ja nazywam się Janek Kępa, będę dzisiaj waszym prowadzącym, a moi dwaj adepci, którzy kompletnie mnie nie słuchają.
Paweł, czy ty kurwa siedzisz i czytasz artykuły właśnie? On siedzi i sobie przegląda artykuły w internecie.
Battlefront 2 będzie drugą grą na marzec za free.
Wow, nice.
No.
Okej. Okay. A to był Paweł Rosa, który nie przywiązuje wagi do naszego nagrywania, i Krzysztof Krysiak, który nadreagowuje troszeczkę, ale w sumie rozumiem jego.
Wiesz, jak się to w ciebie zmieści, do końca życia będziesz srał plackami.
<laughs>
<laughs> Po prostu.
Przepraszam bardzo. Janek 40 raz powtarza tą samą kwestię. Mam prawo być trochę oderwany teraz.
Tylko 3 razy powtarzał.
300.
Wiecie co, losuję artykuł i mam nadzieję, że będzie o czymś, jak ukarać swojego kolegę, który ciebie nie słucha.
Przepraszam. Losuj artykuł.
Klaps.
O Judaszu będzie artykuł.
<laughs> Klaps.
Stowarzyszenie Wolnego Handlu Ameryki Łacińskiej.
Przehandluję cię, słyszałeś? Kurwa, przehandluję cię.
Nie sprzedawajcie.
Organizacja międzynarodowa założona 2 czerwca 1961 roku przez 7 państw Ameryki Łacińskiej. Jakie to są kraje? Nie znacie kraj, dlatego wam je przeczytam.
Czekaj.
Hiszpania.
Łacińskiej!
Kuba, Argentyna, Brazylia,
Sri Lanka.
2.
Chile.
Nie, ty nie.
Fuck. Meksyk?
Ty tak.
Meksyk?
Tak.
Ameryka Łacińska?
Tak. 4, a 7, ma być 3 jeszcze.
Fuck.
Tam, gdzie po łacinie mówią. Łacinia. Wakanda forever.
O kurde.
<laughs>
Trzymajcie mnie.
Guatemala?
A nie. Dobra, dokończę. Peru, Urugwaj, Paragwaj.
O, do tego bym nie.
No miałem na końcu języka, no chciałem powiedzieć już, a zepsułeś.
Po ratyfikowaniu podpisanego 18 lutego 1960 roku na zjeździe w Montevideo, tam gdzie są najlepsze wypożyczalnie wideo.
Tam jest góra wideo, Montevideo.
Blockbuster tam.
Tak, dokładnie.
No.
Traktatu zakładającego utworzenie w ciągu 12 lat strefy wolnego handlu. Stowarzyszenie rozpoczęło...
On teraz sprawdza oceny na Usosie. Zamknij to kurna, bo mnie zdenerwujesz.
Nie no, ale patrz.
A poczekaj, zobaczymy, co dostał.
Patrz tutaj, patrz.
Co dostałeś? Pokaż.
Patrz, dwie piąteczki.
2 piąteczki. Uuu.
Dobra, wyłączam, zamykam się.
Osoba, która powiedziała, żeby jak najszybciej nagrywać, bo zaraz skończy się bateria.
Nie, nie, spokojnie.
Ja rozumiem, stawka minutowa leci, a ja lecę, ale w chuja, po prostu.
No, godzinowo.
Wiadomo, no.
<laughs> Ty to mnie rozumiesz.
Stowarzyszenie rozpoczęło swą działalność 2 stycznia 1962 roku. Jego celem było zmniejszenie lub eliminacja opłat celnych i innych ograniczeń handlowych pomiędzy państwami członkowskimi do końca grudnia 1972 roku. Pod koniec lat 60. państwa członkowskie zamieszkane przez 220 milionów osób produkowały towary i usługi w wartości łącznej 90 miliardów dolarów amerykańskich, a PKB per capita przez Eksport kokainy z Argentyny wynosił tam około $440.
<laughs> Jak się ucieszył na ten żarcik.
Nie, nie było nic o kokainie.
Kokainka. Jak...
Swój cel stowarzyszenie upatrywało w integracji handlowej, ale skupiało się na eliminacji barier w wymianie towarowej.
Myślicie, że jest ktoś, kto bierze na serio wszystkie do powiedzenia, które wstawiamy? Bo się boję, że możemy siać dezinformację.
To prawda, potem najwyżej będziemy mieli taką dramę ze wszystkimi na internecie, że kłamiemy.
Ze wszystkimi, absolutnie z każdym.
Z internetem będziemy mieli dramę.
Że kłamiemy po prostu.
Kto wynalazł internet? MIT albo coś takiego, z nim będziemy mieli dramę.
Jak byliśmy przy tym temacie tych Montevideo, jak już teraz mi siedzi to we łbie i nie mogę wyrzucić. Jest taki fajny kanał na YouTubie, taki w miarę spoko, Vice. Znacie obaj.
Myślałem, że powiesz, że śmiechu warte.
Taki okej jest całkiem.
Czy to na Vice'ie było to, co ostatnio czytałeś, ostatnim razem jak się widzieliśmy?
Tak, to Vice miał te artykuły. Tak.
Przepraszam, jakie artykuły?
Jak narkotyki mogły wpływać na zwierzęta?
A tak, dobra.
To Vice miał artykuł, jak zrobić samemu loda. No tak.
Tak.
A właśnie, to z Vice'a było rzeczywiście.
No właśnie do tego piłem. Tak, do tego piłem.
Oni mają fajne filmiki na YouTube w miarę, gdzie na przykład pokazują, że...
Takie dokumentalne.
Tak. I ostatnio widziałem taki filmik od nich właśnie o przeogromnym, przeogromnym wysypisku śmieci gdzieś tam chyba w Indiach. Wysypisku tylko i wyłącznie elektroniki, stare komputery, stare monitory, takie tam rzeczy. I pokazywali właśnie, jak takie małe dzieci ośmioletnie zbierają to wszystko do jakieś kubki, podpalają. Z tego taki czarny, przeokropny dym wychodzi, bo wypalają cały plastik z tego, a
Autoboty wychodzą z tego.
potem jakikolwiek metal zostanie, to zabierają, znoszą do skupu i mają, wiecie, jedzenie na pół dnia, czy tam na
Metal, miedź itp.
Ale wiesz, że w Polsce to tak samo się działo, prawda?
dzień.
Kable ludzie wypalali, bo się
Tak,
Stare,
opłacało.
ale jakby w sensie, żeby musicie zobaczyć ten dokument, żeby zrozumieć, czy było.
opuszczone budynki, szczególnie wtedy jak mieszkałem na osiedlu, to...
Tam było po prostu aż po horyzont tych, wiecie, elektroniki i ileś tam setek po prostu takich czarnych kupek, gdzie tam
No okej, czaję.
Ej, jak oglądałeś ten dokument i widziałeś ten horyzont, to mówiłeś, patrz, jak mnie oczy okłamują, niby zaokrąglone, a ziemia płaska.
płonie to wszystko.
Kurna.
Kurde, to nie rozumiem, o co w tym chodzi
Patrz, synek, jak okłamują.
Ale nie rozumiem.
wszystkim.
Złożyłyby tak dużo tych komputerków, odpaliły kopalnię bitcoinów i kurna.
Bitcoiników. A wiecie, co mnie zastanawia?
Ale...
Jak samolotem lecą piloci, to jakby Ziemia była okrągła, to przecież musieliby raz na jakiś czas tak w dół dawać, nie? Żeby nie wylecieć poza Ziemię, która jest cool.
Kurwa, racja.
Wiesz, co mi przyszło teraz do głowy?
Racja.
Wiesz, co mi teraz przyszło? Ale to jestem głupi.
Wake up, America!
Ale jestem kurwa głupi.
Wake up!
Boże. Wyobraźcie sobie, że patrzycie po horyzont i widzicie, wiecie, że tam się, jak to nazwać, zaokrągla, gubisz to, tak?
No tak.
I teraz tak, ale gdyby tam dalej coraz wyżej robić tą kubkę, to by to było płaskie i byś widział swoje plecy. <laughs> Przepraszam, to jest to głupia rozkmina, która kompletnie się nie trzyma.
Znaczy, jak to z
Dlaczego miałbyś widzieć swoje
Rozumiecie, o co chodzi?
Jak to z plecami?
plecy?
Nie, może swoich pleców nie, ale chodzi o to, że bo gubisz, to się zaokrągla, tak? A jakby się to nie zaokrąglało...
No. To byś widział do przodu, ale nie ma powodu, żebyś widział swoje plecy.
No właśnie, ma rację, Krzysiek, tak się zastanawiam, o co chodzi z tymi plecami.
Dobra, chuj, nieważne. Tak, ale żebyście sobie uświadomili to, że tamten horyzont się nie załamuje dalej, tak? I widzisz po prostu Dalej to.
Okej, czaję.
A to jest tak głupie.
Ale to jak było... Nie wiem, czy to
Kocham cię, Janek.
Ale to jest taka głupia rozkmina, ja wiem, że to jest nieprawda, nie?
w Dragon Ballu ten jeden mieszka na takiej małej planecie, że jak ktoś rzucił, to sobie wracało z drugiej strony do niego.
King Sama jakoś tak był. Tak. To Goku na tej planecie właśnie tak trenował, że rzucał kamieniem, po czym odwracał się i łapał ten kamień.
Ćwiczył. Bo tam była jakaś strasznie duża grawitacja chyba.
Tak. Ośmiokrotność grawitacji ziemskiej.
Uuu.
Ja czytałem mangę Dragon Balla i ta manga była droga, więc jak raz przeczytałem, to potem jeszcze 30 razy czytałem ten sam tom, <laughs> więc pamiętam dużo rzeczy stamtąd.
Mama mu kupiła. Synek, czytaj to samo, kurwa, bo to drogie było.
Kółeczko, synek!
<laughs> Tak było.
Masz to tak wyczytać, że to i nic nie zostało. <laughs>
Dokładnie.
Ja ostatnio przywiozłem z domu rodziców taką wielką skrzynię moich chyba 40 tomów Dragon Balla i z 50 tomów Naruto.
Pasów dziewictwa? Pasów dziewictwa.
Ja chciałem
Co, chciałbyś pożyczyć?
Mogę przeczytać.
Możesz przeczytać?
Mogę?
Dobrze, pożyczę ci, Krzysztofie, pożyczę.
Naruto albo Dragon Balla?
Oczywiście.
Dziękuję.
Do roku 1970 do stowarzyszenia przystąpiły następujące cztery kraje.
Zapomniałem, o czym w ogóle mówimy.
Kolumbia, Ekwador, Wenezuela, Boliwia.
Ekwador?
Pomimo znacznych różnic dzielących poszczególne państwa członkowskie i ograniczonego stopnia integracji swoich stowarzyszonych państw, LAFTA odegrało znaczącą rolę w historii gospodarek państw członkowskich. W 1980 roku stowarzyszenie przekształcone zostało w Stowarzyszenie Integracji Ameryki Łacińskiej. Chcecie po hiszpańsku? Nie, nie będę czytał, oszczędzę wam tego. Zrzeszające obecnie 12 krajów.
Czytaj.
Amigo, amigo, arriva, arriva.
Asociación Latinoamericana de Integración.
Dobrze. Ładnie.
Dobrze, i w sumie to tyle.
That's all.
A, poczekaj! Zrzeszające obecnie 12 krajów, oprócz 11 wymienionych wyżej członków LAFTA, bo to jest skrót LAFTA, także Kubę, która przystąpiła do niej 2 stycznia 1999 roku, czyli mówię, dobrze, miałeś rację o Kubie.
Czy tylko ja mam taki chyba rasistowską wizję tego, co ty ode mnie chcesz, Krzysztof?
Bliżej. On chce bić się, on tak dygłeś.
Czy tylko ja mam taką jeszcze delikatnie rasistowską wizję, stereotyp takich krajów Ameryki Łacińskiej, że wszystko tak wygląda jak fawela tam? Takie fawele wszędzie są?
Taka jedna wielka fawelka.
Tak. Tak jakoś mam taką wizję.
A czy jak Paweł mówił, że, ja, przepraszam, Janek przeczytał, że tam są różnice między tymi krajami, to moja głowa miała, jakie? <laughs>
<laughs>
Znaczy, bo ja też mam tu też tak trochę widzę, że
A tam też mówią po hiszpańsku i po portugalsku. Są dwa ten.
to prawie jedno samo według mnie. Nie, w sensie ja tak trochę, nie?
Nie.
To, nie? Jest duża różnica.
Tak, Polski i Słowacja, no. Słoweński.
Ale się... Ja byłem taki głupi, jak raz pojechałem do Pragi, że mówiłem po polsku, myślałem, bo wszyscy mi mówili, że się dogadasz tam, a ja...
I próbowałeś mówić. Ale nie, czeski to jest w ogóle nie w tą stronę.
Kurwa. A ja byłem taki głupi, Boże.
I co, jak nie rozumieli cię, to ty...
Po angielsku zacząłem mówić i o, jasne, spoko, siema.
A. Ja liczyłem na to, że jak oni mówili tak, że nie rozumieją, to ty mówiłeś tylko głośniej i wolniej, ale po polsku nadal.
Ty, autentycznie, <laughs> chyba coś takiego było.
<laughs>
I po prostu wtedy moja dziewczyna.
Po angielsku. <laughs> Tak, a, no tak, w sumie zapomniałem, że istnieje jeszcze inny język.
Dzięki Bogu za angielski.
Tak.
Poproszę 2 kilo jabłek i 3 kilo pomidorów. 2 kilo jabłek i 3 kilo pomidorów.
Nie,
Ty pepliczku jeden.
i ty nagle głośniej mówisz 5 kilo, że <laughs> rośnie to wszystko.
A jak...
A nie, ty tak mówisz jak do swojej kobiety. Kurwa, dobrze się negocjuje, targuje, <laughs> dobrze.
<laughs> A mogliśmy mieć Esperanto.
A mogliśmy mieć Esperanto.
Mogliśmy mieć.
Słuchajcie,
Nazywamy się wtedy Cristoforo.
wylosowałem kolejny artykuł. Nie jest on długi, tylko uprzedzam was.
Nie pozwoliliśmy ci.
Ale czy Rada... No właśnie, Rada ci pozwoliła?
Rada Mędrców nie pozwoliła. Rada Mędrców była zajęta waleniem sobie konia nawzajem.
Wylosowałem.
<laughs> Boże, nienawidzę cię.
Smacznie.
Rada Jedi odbiera ci rangę.
Rangę mistrza.
Tak, weto na mnie po prostu idzie.
Nie, chwila, jak to było? Jesteś w Radzie Jedi, ale nie zapewniliśmy ci rangi mistrza.
Tak mówili do Anakina, prawda?
Tak.
Dobrze, tak mi się wydawało. Słuchajcie, gmina Robotycze.
O!
Ej, mamy weto, pamiętasz?
Rybotycze, przepraszam.
Mamy weto.
A długie?
Nie, to jest krótkie. To jest krótkie.
Nie, to spokojnie.
Dawna gmina wiejska istniejąca między 34 a 39 i między 41 a 54 w województwie lwowskim i rzeszowskim.
Bo ci włączę mikrofon.
Dzisiejsze województwo podkarpackie. Siedzibą władz gminy były Rybotycze. Gminę utworzono 1 sierpnia 1934 roku w województwie lwowskim, w powiecie dobromiljskim.
No, dobra, wszyscy z Rybotycz łapy w górę w komentarzach. Taka emotka.
Au!
Au! Au!
Z dotychczasowych drobnych gmin wiejskich.
<laughs> Cała wieś.
Po wojnie gmina Rybotycze zwiększono obszar zniesionej gminy Nowosiółki Dyńskie. Weszła w skład powiatu przemyskiego w nowo utworzonym województwie rzeszowskim. 1 stycznia 1952 roku część obszaru gminy Rybotycze przyłączono do gminy Wojtkowa, gromady
Au!
Arłamów,
Au!
Czy to już jest koniec?
Jamna Dolna, ostatnie zdanie, Jamna Górna i Trójca, która jednocześnie przeniesiono z powiatu przemyskiego do nowo utworzonego powiatu ustrzyckiego.
To brzmi jak jakaś kurwa modlitwa. To nie ma kompletnie sensu.
Uwaga, ostatnie zdanie, dwa zdania. W dniu 1 lipca 1952 roku gmina Rybotycze była podzielona na 13 gromad. Nie będę wymieniał każdej gromady.
Co? Co są gromady?
Gmina została zniesiona 29 września 1954 roku wraz z reformą wprowadzonych gromad w miejsce gmin. Jednostki nie przywrócono 1 stycznia 1973 roku po reaktywowaniu gmin.
To wcale nie było krótkie.
No już, koniec.
Czuję się oszukany.
Gdzieś w
Ale Pawła uciszyłem.
Polsce jest taka wieś, która... A przepraszam, to już nie ważne.
<laughs> Zaorany!
Mów. Mów.
Gdzieś w Polsce jest taka wieś, która ma dosłownie 20 metrów i na jej terenie jest tylko jeden dom mieszkalny. Jest taka wieś w Polsce gdzieś, jest.
Mhm.
I wyobraźcie sobie, idziecie na dyskotekę czy coś, na imprezę do remizy pobliskiej, gadacie z jakimiś dziewczynami i mówicie im: ej mała, a wiesz, że jestem sołtysem wsi?
Ej, mała, wiesz, że mam największy telewizor w całej mojej wsi?
Uuu, ale wiesz, jaki jest problem?
Mam najlepsze auto w całej mojej wsi.
Wiesz, problem? Na dyskotekach zawsze poszczególne wsie się napierdalają. I ty
No, na ogół tak jest.
A, w sumie racja.
przychodzisz sam, rozglądasz się taki, o, będzie ciężko.
Zauważyliście, że na ogół to jest tak właśnie jak są ludzie, no bo rodzinę też mam na wsi w sumie, i jest takie, nie wiem, nazwijmy, jaka jest typowa nazwa wsi. Nie, powiedzmy Wincentów, niedaleko w sumie stamtąd, co pochodzimy. I zawsze ta jedna wieś, to osoba, która tam mieszka, mówi tam w tym mieście, tam w tej wsi, tam dalej, nie wiem, Przęsławice. A tam w Przęsławicach to mówili, że taniej w Wincentowie niż u nas. Zawsze tak jest, to jest zabawne. Mnie to zawsze bawi.
No jak szerszenie u nas.
No w sumie to tak, to prawda.
No.
Brzminiaki. <laughs> To było brzminiaki, zawsze pamiętam, mówiliśmy chyba. Dobrze, to był koniec artykułu, moi drodzy.
I ta nienawiść wsi, tak? Do siebie nawzajem.
Tak, taka jest idea, że takie te, tam na Przęsławicach to nie mają dobrych pól, tam mało żyzne, tam...
Tam takie latawice chodzą po ulicy, Jezu Chryste.
Tak, tak, dokładnie.
Trochę jak u nas w podstawówce jeździliśmy na wycieczki szkolne czy w gimnazjum i jechaliśmy autobusem, jakiś inny autobus z inną szkołą jechał, to pokazywaliśmy tam fuck od razu tym
O Boże,
No oczywiście.
ludziom.
zapomniałem, no to było...
Jakby nas tylko wypuścili, tam by się krew lała.
To od razu wojna po prostu.
Ale pamiętam właśnie, że dzieciaki pokazywały te środkowe palce do ludzi, którzy... Albo autobusy, albo w ogóle nawet ludzi, którzy prowadzili jakieś tam, nie? Auta obok.
Ale nikt tam nie zwraca uwagi, bo wiesz, bo dzieciaki to...
Pamiętam zawsze, jak ktoś zwrócił uwagę, takie patrz, zobaczył, zobaczył, o kurwa, zaraz się zatrzyma i nam wpierdoli.
Patrzy na nas, pomachaj, pomachaj!
<laughs> Tak było.
Jak takie małpy po prostu zachowywaliśmy się trochę, no nie?
No,
Takie...
Dzieci są najgorsze.
jak sobie teraz pomyślę, to naprawdę wstyd, kurwa, wstyd.
No.
Są na przykład
Jak sobie pomyślę, Janek, jak ty byłeś mały gnojek, ja bym ci w ryj tak dał.
No.
Nawet byś się złamał, jakbym na tobie usiadł.
Są jakieś żłobki z internatem, <laughs> żeby mieć spokój od tego dziecka.
<laughs> To się nazywa adopcja. <laughs> Dobrze.
Okienka okienko życia.
Życia.
Ale czemu odkładać dziewięciolatka?
<laughs> On potrafi już wrócić. Ej, to nie jest śmieszne, przecież taka historia była.
Było, gdzieś nawet czytaliśmy chyba artykuł.
Że dziecko mogło wrócić, no.
Tak.
No i co z tego? No co, że była? Nadal śmiesznie.
<laughs> Nie wiem.
No, to jest to kiepski żart.
Losuj kolejny artykuł, Janku.
Mogę?
Możesz.
Mogę?
Możesz.
Zezwalamy.
Rybotycze pozwalają? Jak się bawicie w rybotyczach?
Jak będzie kolejne miasto albo sportowe, je weto jebnijmy.
Ale mogę ja?
O Boże, już wiem.
Mogę ja?
Dobra, to jest krótkie, to jest krótkie.
Pozwól mi. Pozwól mi.
Co?
Dobra, dobra.
Zapasy z życiem.
Co?
Co?
To jest dla was poradnik. Jak radzić sobie z życiem, kiedy nic nie potrafisz zrobić ze swoim życiem.
No, to jest Wikipedia?
Nie żartuję. Tak, to jest to. Zapasy z życiem. Angielski Going to the Mat. Amerykański film należący do serii Disney Channel Original Movies.
Aha.
Opis fabuły. Jace Newfield ma problem. Oprócz tego, że nie widzi, jest nowym dzieckiem w szkole, odkrywa, że inni uważają go za snoba. Jace stwierdza, że jeśli chce zostać zaakceptowany, musi zacząć uprawiać sport.
Bo ciągle z laską <laughs> chodzi i na nikogo nie patrzy.
Potem Boże nie...
Dobrze, dalej. Jay stwierdza,
That's low. <laughs> That's low.
<laughs>
że jeśli chce zostać zaakceptowany, musi zacząć uprawiać sport. Postanawia dołączyć do szkolnej drużyny zapasów.
A poczekaj, tam dobrze usłyszałem, że on nie widzi, tak?
Mhm.
Ma problem. Oprócz tego, że nie widzi i jest nowym dzieckiem w szkole, odkrywa, że inni uważają go za snoba.
Okej. On tak idzie. Patrz kurwa, do góry tą głowę podnosi, za lepszego się ma. Przepraszam.
Wiesz, co jest najgorsze? Że w Polsce mogłoby tak być. W sensie ja sobie to tak sobie wyobrażam.
Jakiś... Ale to jest Disney Channel. To, co tutaj opisałeś, jest zbyt realistyczne.
Jest to gatunek familijny dramat.
To jest zbyt realistyczne, co tutaj opisałeś. Jak to jest Disney Channel, to ja bym pomyślał, że oni zmemowali i dali go do sekcji strzeleckiej, czy coś ten deseń <laughs> niewidomy jest.
<laughs> Ale nie, poczekaj, bo on bierze udział w zapasach i tak właśnie stają naprzeciwko siebie na macie i tak jak w Naruto, tak przeciwnie, tak <laughs> nie widzi mnie. Tylko podejdę.
<laughs>
I gość robi krok, a ten gość tak <laughs> i nagle łamie go w pół.
Wyczuwa go! Czuję delikatne drgania powietrza, gdy ten przychodzi obok niego.
On wiesz, on już stoi za nim tak po prostu, mam cię.
Jestem niewidomy, sędzia stoi na środku między nimi tak, walczcie! I ten chłopak się rzuca na sędziego i łamie go.
I mówi tak cicho, wiesz, do ucha. Odklep.
<laughs>
Dobrze, mogę losować następny moje kochane, moi mali zapaśnicy.
Ale naprawdę widzę taki film anime właśnie, gdzie on tak walczmy i on już jest za tym gościem, jak po prostu za nim i do łóżka.
O.
Omewashi.
<laughs>
Losuję.
W Naruto chyba był jeden koleś niewidomy, Shino, czy jakoś taki,
Wow.
Ten, co ma takie oczy wielkie?
od robaków taki koleś.
A to nie wiem.
Co miał robaki.
A nie ten, co miał takie wielkie oczy, to on widział, tylko też czuł jednocześnie.
A to Neji był, ale on widział wszystko.
On miał ślepy punkt.
Miał ślepy punkt, To ta jego technika, Byakugan.
No, z tyłu. Byakugan.
Byakugan, chyba.
Okej.
No, moi drodzy, Amy Ackner.
Coś...
Amy Schumer.
Amy Ackner.
My vagina.
<laughs> Urodzona 5 grudnia
My vagina.
Ale kto to jest?
76 roku w Dallas. Amerykańska aktorka.
O!
Znamy z twarzy? Znamy z twarzy?
Wydaje mi się, że nie.
No to weto, bo aktorzy mają mieć ciekawe życia.
Dobrze, bardzo się cieszę. O Boże!
Wspominałem wam, że znowu mnie molestują i cały czas wysyłają SMS-y, czy nie chcę. Ostatnio w Sekretach Sąsiadów mi zaproponowali rolę.
Co są sekrety sąsiadów?
Dosłownie polega program na tym, że mamy dom i... No nazwa.
I co? I podsłuchujecie?
Nie wiem. Jedyny odcinek, jaki widziałem, to było o tym, że babka zaglądała sąsiadce przez okno i zaczęła, że tam coś ci łysi typi się kręcą, więc to musiała być mafia, na policję zadzwoniła, bla, bla. Upośledzone. Dosłownie to, co mamy w nazwie.
A
Sekrety sąsiadów. Ludzie się wpierniczają ludziom w życia.
dają więcej za dzień, czy jeszcze nie?
Nie.
Jak podwoicie stawkę, to ja idę, mordy.
Nie, bardzo malutko tym razem. Za 3 dni.
Ile mam czasu?
Jeszcze mamy 4-5 minut.
Kontynuuj. Miałeś weto, kolejny artykuł. Słuchamy.
Nie, 6 minut mamy.
Stara baśń. Serial telewizyjny.
O, nie słyszałem.
Stara baśń.
Polski trzyodcinkowy serial telewizyjny w reżyserii Jerzego Hoffmana, wyprodukowany w 2004 roku na podstawie powieści Stara baśń Józefa Ignacego Kraszewskiego z 1876 roku.
To nie jest tak dawno i w ogóle nie słyszałem.
Nie kojarzę w ogóle.
Ja kojarzę to.
Nic w ogóle nie kojarzę.
Tak, serial powstał niemal równocześnie z wersją kinową pod tytułem Stara baśń, kiedy słońce było Bogiem. I pamiętam, oglądałem Starą baśń, kiedy słońce było Bogiem.
Co to jest? To jest animowane coś?
Fajne, bo bardzo mi się podobał w dzieciństwie. Nie, to odgrywane role były.
Jeden z...
I główną rolę Michał Żebrowski, Daniel Olbrychski.
Jest tam jakieś zdjęcie, coś? A, zdech aparat do Pawła.
Aparat Pawła, to nie. Akcja serialu rozgrywa się w IX wieku. W nadgoplańskim kraju rządy sprawuje książę Popiel. Aby zapewnić sukcesję synowi, morduje cały swój ród, jednak jego zbrodnie wywołują bunt.
Zostaw telefon, Krzysztof.
Chciałem zobaczyć starą baśń, bo mi się wydaje, że...
Zostaw! Ej, ej, ej. Pamiętacie jakiś serial polski?
To jest film historyczny.
Świetny, świetny serial polski.
Z tym z drzewa każdego powstawały różne rzeczy?
Nie?
Magiczne drzewo?
The fuck? Nie.
No okej.
Co? Pierwsze słyszę.
Dobra.
Sagalla? Sagala.
Była. Tajemnica Sagali?
Tajemnice Sagali. Że tam był taki kamień, taki niebieski i oni zdobywali fragmenty.
I to było, że był taki... I ten obcy był, i ten obcy się tak ruszał na jakiejś dyskotece tak śmiesznie. Coś takiego było.
Że oni podróżowali w czasie do Polski Piastów na przykład i takie fragmenty, takie kamienia z Sagali
Tak.
Ja chyba tą starą baśń widziałem.
zdobywali.
Ja też tam widziałem na pewno. Kojarzę tą sagalę.
Coś takiego, jak byłem mały, to oglądałem, to ja byłem wielkim fanem.
Kojarzę. Tak.
A to było polskie? Nie było tłumaczone?
To było polskie, mi się wydaje.
Poczekaj, patrzę właśnie. Polsko-niemiecki, o.
Tajemnica Sagali.
Tak, i on czytał taką książkę, ten aktor taki... Ten taki aktor, który tatusia musi tylko grać. Okej, kojarzę to już.
Starą baśń czy sagalę?
Nie, Tajemnica Sagali.
No.
Dobrze, dalej mów.
Już skończyło się. No, opis, ja nie będę obsady czytał. Główną rolę grał Michał Żebrowski i Olbrychski.
Żebrowski. O, okej. Olbrychskiego nie kojarzę tam.
To tyle. Nie wiem jak czasowo, jak to wygląda.
21 minut, daj mi jeszcze jeden.
Jeszcze jeden rzucić.
Nakarm mnie, Janek. Feed me, daddy.
<laughs>
Większość polskiej obsady.
Daktylopterus.
Dinozaur.
Nie.
Nie, latający daktyl.
Latający daktyl.
Rodzaj morskich ryb skoropnokształtnych z rodziny strwolotkowatych.
Istnieje do dzisiaj? Żyje?
Wychodzi na to, że tak. Tak. Nawet zdjęcie jest.
Czy mają kształt daktyla?
Nie, są po prostu jak płaszczki, tylko mają bardziej rozpostarte są, mają takie płetwy bardzo kolorowe.
Koniec.
Rybki.
Czy wyglądam jak nadepnięta ryba?
Tak, wschodni Atlantyk, Morze Śródziemne i Morze Czarne.
Rybki.
A wiecie, co lubi pływać? Rybka. Rybka lubi pływać.
W Wodeni.
To koniec.
A jak chodzę po parku i...
Nie ma więcej.
Znaczy po parku. No w okolicach gdzieś tam. Tu po Warszawie jakieś parki, po Pradze i widzę tych ludzi w tych jeziorkach łowiących. Mam takie...
<laughs>
Tak sobie
Na
Naprawdę?
myślę, tak.
serio? Łowią w tych...
Tak w centrum Warszawy takie rzeczy robią?
Ja się tak przyglądam takie...
To jest byle powód, żeby pójść napić się browarka.
No właśnie tak patrzę, tak...
To jest chyba tylko po to.
Przechodzi nad tobą, dosłownie podczas twojego łowienia, za tobą 3000 osób. <laughs> Na godzinę, bo to jest tak uczęszczany park. I masz takie, kurwa, serio?
Znaczy, po pierwsze, czy coś złowi, po drugie, ja bym się bał coś łowić w tych jeziorkach.
Ale tak nie możesz sobie... Po pierwsze, ustalmy raz a dobrze, bo jesteśmy taką radą nautyki. Kurwa, głupi sport. Wędkowanie, siedzenie, łapianie ryb.
Wychillować można, chillerka utopia.
W sensie, ja bym poszedł tylko dla ciszy, ale uważam, że jakby samo w sobie łapanie jest dziwne.
No, plus gryzą się komary. Ale wyobraź sobie teraz dla ciszy, wyobraź sobie w mieście.
Szczerze... No nie, dobra, w mieście
Co
Nie, jasne, że nie.
to nie.
chwilę wącha cię jakiś pies, siedzisz, nic nie złowisz.
Jasne, że nie.
To wygląda tak, że z moim starym bym nie poszedł, no bo to nudne jest, no bo tam trzeba się ciszy, ale z wami na przykład bym poszedł już, bo byśmy na pewno jakoś sprawili, żeby byłoby to zabawne.
<laughs> Ja widzę, jakbyśmy podpalili to jezioro. Nie wiem jak, ale to by było, patrz, ile teraz złowię.
<laughs> Benzynę na powierzchnię. Dynamitem byśmy łowili.
I już ludzie.
Akumulatorem.
Akumulator właśnie do wody radzimy.
Coca-Colą.
Coca-Colą, o, Coca-Cola i Mentosy.
<laughs> Coca-Colą.
Ja myślę, że ci ludzie, którzy siedzą w mieście, to po prostu jakoś namówili kiedyś, nie przyznali się babie, że kupili wędkę za 1500 i było takie, kupiłeś taką wędkę, to idź kurwa łów, ale kochani, ja mówię, idź, idź, pokaż, że bo inaczej sprzedasz ją, masz ją sprzedać, jak ją będziesz łowił.
Jest to możliwe.
I on tak siedzi w tym parku przy tych ludziach. Mariolka łowie, dobrze jest? No łów, kurwa. No łowie, Mariolka, możemy iść do domu. Siedź, siedź. I tacy siedzą smutni przez ten dzień.
Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie kolejnego odcinka programu Kopiuj Wklej.
Dzisiaj byłem ja waszym prowadzącym, zrobiliśmy bardzo dużo artykułów. No i słuchajcie, no, wszystkie były krótkie, tak, to
Wszystkie były krótkie. No.
Niestety wszystkie twoje, Janek, były takie słabsze, przyznam szczerze.
prawda. Mówi mi to osoba, która miała mnie kompletnie w dupie. Idź precz, Judaszu.
I sobie czytała artykuły.
Nie, czytałem ciekawe artykuły przynajmniej.
Na przyszłość masz szlaban używania technologii tutaj. Chyba że czytasz ty.
Ale to z naszego laptopa będziesz czytał.
Tak.
Koniec.
Nie! <laughs>